Cześć, siemanko, do zbioru Paula Reto zostało jeszcze co najmniej 2 tygodnie. Jabłka po cięciu letnim odkryte, bardzo dobrze przyrastają i wybarwiają się. W tej fazie ostatnich tygodni do zbioru polecamy Wam zabiegi potasowe. Polecamy w szczególności nawozy takie jak Kamax, takie jak Plantafol, czy takie jak Spruchdunger od Gobiego. Są to nawozy z wysoką zawartością potasu, który wpłynie nam na wzrost nie tylko tych jabłek z pierwszego rwania, które będą ściągane w pierwszej kolejności, ale też jabłek z drugiego rwania, które jeszcze będą nam przez ten czas solidnie dorastać. Wpłynie nam to również na wybarwienie, na kolor, który w Paularecie, jak wiecie, jest bardzo, bardzo ładny. Pozdro.